Dobra, kamera poszła. I akcja!
W ramach programu Zwolnieni z Teorii postanowiliśmy zorganizować festiwal filmowy połączony z konkursem krótkiego metrażu. Reakcja narodziła się 9 października 2019 roku.
Nasz festiwal dla młodzieży rozrósł się do rangi ogólnopolskiej i miał trwać 2 dni. Zaczęliśmy myśleć nad atrakcjami dla uczestników.
Opracowaliśmy regulamin i podjęliśmy wstępne decyzje co do nagród: statuetki, vouchery, książki. Naszą grupą docelową była młodzież ze szkół średnich. Nie zamierzaliśmy wprowadzać ograniczeń tematycznych.
Sami stworzyliśmy przestrzeń wizualną w internecie, media społecznościowe oraz stronę www.
Początkowo festiwal miał mieć miejsce w trzecim Liceum Ogólnokształcącym w Poznaniu. Jednak z upływem czasu zostaliśmy zmuszeni do znalezienia miejsca, które pomieściłoby jeszcze większą ilość osób. Tak oto podjęliśmy współpracę z Wyższą Szkołą Hotelarstwa i Gastronomii w Poznaniu.
Jednym z ważniejszych punktów naszej pracy było stworzenie kosztorysu, a także opracowanie potencjalnej listy sponsorów, partnerów i wykładowców.
Tak oto w naszej festiwalowej rodzinie znaleźli się
Wacław Mączyński,
Anna Col,
Łukasz Glewicz,
Rafał Pijański,
Adrianna Woroch,
Grzegorz Hołuj,
Rafał Jerzak,
James Barr,
Aleksandra Ławska i Agnieszka Czaplewska,
Ewa Sobolewska, czy Marcin Dęga.
Janusz Piwowarski
Ważnym etapem promocji wydarzenia było stworzenie oficjalnego plakatu, a także materiałów promocyjnych takich jak wlepy.
Dzięki współpracy z mediami mieliśmy okazję wystąpić na antenach Radia Emaus i Radia Afera, a także udzielić wywiadu dla Kultury u Podstaw.
9 stycznia 2020 roku puściliśmy w obieg formularze zgłoszeniowe do konkursu krótkiego metrażu.
Honorowymi patronatami objęło nas wiele instytucji, m.in. prezydent miasta Jacek Jaśkowiak, Młodzieżowa Rada Miasta, Filmweb, WTK czy Instytut Filmu, Mediów i Sztuk Audiowizualnych.
2 marca spotkaliśmy się, aby podsumować ostateczną liczbę zgłoszeń do konkursu krótkiego metrażu i obejrzeć Wasze produkcje filmowe. Nie mogliśmy uwierzyć, że było ich ponad 40.
Przygotowaliśmy oficjalny program, rozesłaliśmy zaproszenia, weszliśmy w etap rekrutacji wolontariuszy.
3 dni przed festiwalem świat się dla nas zatrzymał, ponieważ musieliśmy odwołać wydarzenie z powodu pandemii koronawirusa.
Nie zamierzaliśmy rezygnować z marzeń, dlatego na drugi dzień odbył się live, na którym ogłosiliśmy nowy termin reakcji.
Nasze plany są wciąż aktualne. Finał projektu odbędzie się we wrześniu 2020 roku, a my nie przewidujemy zmian w programie.
Projekt zrodzony w ramach platformy Zwolnieni z Teorii czeka na swój wielki finał.